Witajcie, witajcie. Postanowiłam Wam jeszcze nakręcić drugi odcinek moich tańców. Teraz zrobimy sobie kizombę. Ja kizomby dobrze nie umiem, ale bardzo ją lubię tańczyć z Andrzejem. To jest taniec dla par głównie, ale jest też również kizomba w latino solo. Ubrałam sobie do tego taką bardziej sexy bluzeczkę, bo to jest taniec taki bardzo zmysłowy. Ja nie umiem tańczyć kizomby jako tako. Zrzucam to na moje uczucia i, i tańczę tak jak czuję. Więc różnie z tym bywa. Nie są to kroki kizomby. Chociaż jak byliśmy na takim kursie tańca kizomby, to <laughs> nie umiejąc tańczyć, tańczyło nam się lepiej niż niektórym parom, które tam były. Po prostu tutaj to polega na ruchu bioder. I no to jest podstawa właśnie ruch bioder. Stopy są y, y, dość mocno oparte na ziemi y, i partnerzy są bardzo blisko siebie. Y, ten taniec powstał w latach siedemdziesiątych dwudziestego wieku w Angolii, później przeniósł się do Portugalii i później do Europy. I to jest połączenie samby i, i, i zuka. To się, zouk, zouk, to się tak jakoś nazywa. Ja bardzo lubię tą muzyczkę. Z YouTube'a Wam puszczę taką piosenkę, którą akurat spróbuję Wam zatańczyć <clears throat> sama, bo nie ma Andrzejka. Na czym to polega? Właśnie na ruchu bioder i taniec ogólnie to jest, w ogóle ruch powoduje, że wydziela nam się serotonina, endorfina i troszkę lepiej możemy się poczuć. I nawet jak nam się nie chce, to próbujmy. Próbujmy jakoś tak się zebrać z tego łóżka i, i spróbować chociaż się jakoś poruszać, jakoś się przejść. Ja wiem po sobie, że po prostu jeżeli niczego ze sobą nie będę robić, to po prostu pewnego dnia y, może dojść do tragedii. Więc y, muszę walczyć, żeby, żeby nie przegrać. I tyle. Y, nie jest łatwo. No, osoby, które mają problemy z depresją, wiedzą, co to znaczy. Y, możemy się uśmiechać na zewnątrz, nosić maski, a w środku dusza wyje. No, tak to już jest, no niestety. Dobra.
Yy, zaraz zaczynam, puszczam muzyczkę i yy, spróbujemy się pobawić przy kizombie. Chodzi o to, żeby te biodra się ruszały w jakieś kółeczko albo w ósemkę. Taką ósemkę, żebyście umiały z biodra zrobić. Ja wiem, że niektóre z nas już jesteśmy w takim wieku, że bioderka bolą, gdzieś tam jakaś endoproteza. No ale jak Wam się uda, to będzie super. Na ile możecie. I robimy bioderkiem. Można zrobić na dwa, jak w tańcu w walczyku na dwa. To jest tak jak w tańcu brzucha trochę, nie? Musimy sobie te ruchy wyrobić, żeby ta kizomba była elastyczna. Robimy kroczek do przodu i do tyłu, tą samą nogą możemy spróbować. W miejscu tuptamy jeden. Zaraz się Wam pokażę, jak to wygląda dalej. Muszę się cofnąć. Jestem w kozakach, bo kizombę się tańczy na obcasach, a nie, nie wyciągnęłam jeszcze letnich butów. Więc spróbujemy jeszcze raz. Najpierw bioderka. Same bioderka. Tutaj nic się nie rusza, ewentualnie trochę dłonie. Na boczek. I kółeczko. I znowu na boczek. Znowu kółeczko. I znowu na boczek. I znowu kółeczko. Same bioderka, brzuszki. To jest dobre na brzuch. Skończyła mi się piosenka, puszczę jeszcze raz. Chociaż to też jest chyba fajne.
Un paso me voy para siempre, un paso fuerte, un paso hacia adelante.
Same bioderka.
Dos pasos me voy sin mirarte, tan lejos dice. Dos pasos sin
I tak jakbyśmy ugniatały kapustę w beczce. Która z Was ugniatała kapustę w beczce?
Tres pasos más son hacia el este, el sur y el oeste.
Deptamy.
Tres pasos creo mucho me parece. Y cuando volveré, Reviendrai pas, je suis si loin déjà.
Możemy dodać ręce.
J'ai fait le premier pas, surtout ne m'attends pas. Un día ojalá. Cuatro pasos quiero acordarme, cuatro pasos ya.
Jak umiecie.
Tú me quisiste, yo te quise.
Ważne, żeby bioderka się kręciły.
Cinco pasos ya sin perderme, tanto me alejé. Cinco pasos y te perdoné.
W kizombie są mocno ugięte nogi.
Seis pasos ya son casi siete, contar más no.
Ten tyłeczek musi chodzić. I nie wstydźcie się.
Pasos y más me quedo de pie. Je ne reviendrai pas, je suis si loin déjà. Un día ojalá. Surtout ne m'attends pas, j'ai fait le premier pas. Un día ojalá.
Im ten ruch macie bardziej naturalny, elastyczny, tym lepiej ciało i dusza reagują na naturalność. To musi być wszystko luźne.
Odkryj znaczący fascynujący świat minerałów, autentyczne oazy kamieni z
O, i reklamę mamy. Puścimy sobie tamtą, tamta była bardziej taka yy, rytmiczna do kizomby. Bałagan w domu, a ja tańcuję.
Baby,
Ramionka do tyłu, do przodu.
crescente do corpo mami.
Stoimy w miejscu i robimy ósemki bioderkami.
Oh, dinheiro nunca creio para. Tarasha, esqueci de passado, tarasha, nunca creio para, tarasha, baby. É, fazer de conta, mas nada foi feito pra nós. Esqueci de pita, tarasha, acabou parando, esqueci tudo que tem passado. Bem ter de mim, tarasha,
Jak najwięcej okrągłych ruchów.
tarasha, bem, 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 dança comigo, bem, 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 colana,
Nie zrażajcie się, jak się pomylicie.
curte mami,
Najważniejszy jest ruch kołowy bioder i ramion.
bem, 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 dança comigo, Bem, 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 cola na mim. Bem, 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 curte mami.
Pochylajcie się do przodu, do tyłu, na boki.
Pano xinta, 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 sabe.
Taraxa, suave, N adora bu manera ku ta mexe, de repente sabe.
Nawet jak robicie do przodu, to muszą się bioderka i brzuszek ruszać.
Para, pamodi nha vontadi gosi é só pa pode dau, pa pode dan, pa N taraxau, pa tarraxan, pa seu de grau, pa bu colan.
To jest świetne na brzuch.
Ka bu para, ka bu para, ka bu para, baby.
Bem, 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 dança comigo. Bem, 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 cola na mim. Bem, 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 curte mami. Pano xinta, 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 sabe. Bem, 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 comigo.
Może jakiś kurs tańca założę?
Bem, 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 cola na mim.
Będziecie przychodzić na moje latino?
Bem, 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 curte mami.
Będziemy się tańcować.
Pano xinta, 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 sabe.
To tylko chodzi o ruch bioder i ramion. I ugięte nogi. I tyle. Ach, ale się roztańcowałam. Puszczę wam jeszcze jedną piosenkę, jak ją znajdę. Też jest ciekawa, chociaż jest mm, troszkę taka erotyczna.
Me voy para siempre, un paso fuerte, un paso hacia adelante. Dos pasos me voy sin mirarte, tan lejos dice. Dos pasos y ya te olvidé. Tres pasos ya son hacia el este, el sur, el oeste. Tres pasos que
To śpiewa Elisio Mendes. Bardzo fajnie się kizombę tańczy przy Enrique. Kizomba jest bardzo, bardzo zmysłowa. Tylko bioderka i ramionka, wszystko w okrągłych ruchach.
Aproxima, relaxa, não te tem boca mandar.
Tańcem trzeba się bawić.
Nem falar, encostar, já roupa. Agora quem tem de conversar, agora já entendo rolar. Já mostra onde que creva. Imagina.
Powiem wam, że jak chodzimy na dyskotekę z Andrzejem, dawno nie byliśmy, to wszyscy nam się przyglądają, jak my tańczymy. Może kiedyś mi się go uda namówić, żeby zatańczył ze mną. Tutaj ważne są też ruchy bioder. Przód, tył, przód, tył, przód, tył, bok, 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 bok. I w tym momencie, jak robicie takie bardziej kanciaste ruchy, to macie taki ruch bardziej yy, kwadratowy, ale... O, skończyło mi się. Czekajcie, puszczę drugi raz.
Czarna Owca, komediowy hit prosto z kina już w playerze.
Włącz smart gotowanie.
No niestety reklamy muszą przelecieć.
Gotuj szybciej, zdrowiej i smaczniej.
Dbajcie o swoją grację, panie. Chodzimy bardzo ładnie do przodu i do tyłu. Niech mięśnie pracują, bądźmy zawsze seksowne dla swoich partnerów. Co ja to mówiłam? O kwadratowych ruchach. Jak zrobicie takie mocniejsze wyrzuty. I teraz kółeczko. Przód, tył, przód, tył, przód, tył, przód, tył. Nogi mocno ugięte.
Aproxima, relaxa, noite tem boca manda, sem pensar.
Możemy też się na boki troszkę przechylać.
Encosta, já desculpa. Agora quem tem de conversar, agora já entendo lá. Te mostrar onde que querer imagina.
To są bardzo proste ruchy. Tyle, że musicie w sobie to wyzwolić. Nie bójcie się i nie wstydźcie. To nie jest nic strasznego. Gimnastyka bioder, kręgosłupa, brzucha, miednicy. Po prostu trzeba się ruszać. Ja kiedyś ćwiczyłam jogę, może dlatego mam takie bardziej ruchy elastyczne. I o, znowu się zmęczyłam. Ale to jest fajna gimnastyka dla osób, które nie lubią się szybko ruszać. A ta muzyka zazwyczaj jest wolna i taka łagodna, także spokojnie możecie sobie robić różne ćwiczenia gimnastyczne przy tym. Puśćcie sobie na YouTube Latino Solo. Tam są, jest dużo filmów właśnie pań tańczących latino. Ja uwielbiam latino. No nie tańczę ostatnio, bo nie chodzę na dyskoteki już. Bardzo mi przeszkadza dźwięk, jak jest za głośno. Więc tylko w domu, jak akurat mój stan umysłu na to pozwala. Dzisiaj jest jakoś lepiej. Bardzo mnie to cieszy. Może, może terapia w końcu podziałała. No jestem też na lekach, więc, więc zakładajmy, że idzie ku lepszemu. Dobrze, moi kochani, to chyba starczy. No, nie wiem, czy będę robiła jakieś filmy, może jakąś gimnastykę jeszcze wymyślę, ale to może w takim terminie późniejszym. Pozdrawiam Was serdecznie, życzę Wam miłego dnia i wszystkiego dobrego. Trzymajcie się cieplutko.